Dzisiaj gościmy w Dzierzgoniu. W Dzierzgoniu, w mieście, w którym do tej pory stoi jeszcze budynek dawnego klasztoru reformatów, klasztoru surowego, o bardzo mocnych regułach, gdzie byli biczownicy, nosili włosienice, ale również pełnili świetne posługi. Dlatego w nowym odcinku opowiem właśnie Wam, jak wyglądało życie klasztorne. Obejrzymy pomieszczenia, kapitularz, refektarz, kuchnię, a także oratorium w kościele klasztornym. Ale na samym początku, kim byli reformaci? To wewnętrzna frakcja zakonu franciszkanów, czyli braci mniejszych. Byli oni zwolennikami bardziej radykalnego ubóstwa, o czym będziemy mówili za chwileczkę, o poszczególnych regułach, regulaminach, a także karach. Klasztor reformatów powstał w latach 1709-16. Co ciekawe, cegły na budowę tego obiektu mnisi pozyskali ze wzgórza zamkowego, na którym stały ruiny Zamku Krzyżackiego. O te właśnie ruiny był duży spór pomiędzy właśnie miastem a mnichami, a w ogóle mieszczanami, który skończył się w sądzie. Jednak dostali oni zgodę na budowę tego klasztoru, dlatego XVIII wiek, barok, jednak większość cegieł jest gotycka. Klasztor wchodził w skład prowincji pruskiej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i wchodził w skład prowincji wielkopolskiej. Prowincja pruska z kolei była częścią tej prowincji wielkopolskiej, liczyła 15 klasztorów i w tej prowincji pracowało 219 kapłanów, 33 kleryków, 86 braci i 338 zakonników. Na czele stał gwardian. On tutaj zarządzał tym właśnie obiektem oraz dyscypliną, modlitwą i stylem życia mnichów w tym właśnie klasztorze. Od południa do klasztoru prowadził piękny portal barokowy, który dzisiaj jest już po remoncie i naprawdę jest w dobrym stanie. Także chwała włodarzom miasta za odnowienie tego dzieła sztuki. Zobaczcie wszyscy, że zdobią go tak piękne rzeźby barokowe w postaci aniołów, jak gdyby, oraz twarzy możliwe, że osób, które dokonywały pewnych fundacji tego miejsca. Kto wie. Z kolei nad portalem Widać jeszcze fragment napisu, który dawniej był w całości i brzmiał: Słowo Pana trwa na wieki. To jest pierwszy list świętego Piotra 1:25. Dalej przechodząc przez furtę, wchodziło się na dziedziniec kościelny i dalej można było już przejść na teren klasztoru do wejścia głównego. Z kolei z tyłu jeszcze w niszach stały kiedyś rzeźby. Dziś już nie ma po nich śladu. Reformaci musieli być samowystarczalni. Wszystkie prace fizyczne wykonywali bracia oraz klerycy. Czyli kuchnia, ogród, opieka nad chorymi, wykonywali też różne kwestie rzemieślnicze, tak? Tkactwo, szewstwo, krawiectwo, ślusarstwo, bartnictwo, stolarstwo, to wszystko wykonywali mnisi. Ci mniej zdolni, nie mający talentu na przykład kulinarnego bądź na przykład szewskiego, musieli sprzątać zakrystię, tak, czy ogarniać pranie na przykład, bieliznę i tak dalej, bądź inne prace nie wymagające pewnego kunsztu, tak? Na przykład byli archiwistami czy spowiednikami tak często. Również była też właśnie tak funkcja lektorów, tak, oraz kaznodziei. To było też ważne właśnie w funkcjach reformatów. Jeżeli chodzi o mnichów już starszych, oni już po 50 latach w klasztorze nie wykonywali prac fizycznych, tak? Tylko po prostu byli od tego, aby żyć zgodnie z wolą Boga, zgodnie z regułą w życiu ascetycznym. Tak. Reformaci prowadzili bardzo surowe życie. Przestrzegali reguły, ona była właściwie ich rytmem dnia. Każdego dnia, każdego poranka i w nocy byli budzeni na modlitwy. Jak to wyglądało? Po wieczornym śnie, który trwał około 4 godzin, o północy, 15 minut przed północą, dzwonek budził ich na modlitwę. Była to jutrznia, czyli starsi już rangą ojcowie razem z klerykami prowadzili modlitwy w oratorium, na specjalnym chórze, a z kolei bracia odmawiali swoje pacierze w kościele. Z kolei po jutrzni, czyli po pierwszej właściwie tutaj modlitwie kanonicznej, jednej z pierwszych godzin, po jutrzni z kolei były laudesy. Około te modlitwy trwały godzinę, potem bracia wracali na spoczynek i dalej mogli spać. Zależało też od pory roku. Na przykład latem noc była krótsza, więc zaraz po jutrzni bracia udawali się na spoczynek, ale wstawali wcześniej, o godzinie 5 na przykład. Z kolei zimą o godzinie 6. Po pobudce mieli czas na medytację. O godzinie 6 rano, niezależnie od pory roku, wstawali i musieli modlić się dalej, czy chcieli modlić się dalej i była to pryma. Potem była msza święta, konwencka i do komunii z kolei przystępowali reformaci dwa razy w tygodniu, w czwartki oraz w niedzielę. Chyba że było jakieś święto, to było wtedy wyjątek. A z kolei po mszy były dalsze modlitwy z godzin kanonicznych, czyli tercje to dalej. Później wszyscy udawali się na posiłek do refektarza. Pójdźmy też.
Refektarz zachował się w idealnym stanie. XVIII wiek, sklepienie krzyżowe. Refektarze w klasztorach były zakładane po drugiej stronie obiektu, czyli w skrzydle leżącym po stronie przeciwnej kościoła. Czyli jeżeli był kwadrat, zawsze refektarz był w skrzydle przeciwnym. Chodziło o to, że posiłki tam spożywano, były różne rozmowy, czyli im bliżej sakrum, sale były już bardziej jak gdyby wyciszane, miały inne funkcje. Mamy tutaj sklepienie krzyżowe. W tym miejscu zakonnicy spotykali się na posiłkach, czyli po pobudce, śniadaniu, potem była praca własna i o godzinie 12 spotykali się w tym miejscu na obiedzie. Przedtem oczywiście były też modlitwy przypisane rytuałem zakonnym, czyli Anioł Pański, a podczas posiłku czytano na przykład nazwiska zmarłych braci. Ewentualnie były też jeszcze pieśni, modlitwy i tak dalej. Później był psalm De Profundis i cały konwent po posiłku, recytując na przemian psalm 50 i Miserere, udawał się do kościoła na adorację, a z kolei o godzinie 15 już trwały nieszpory. Cały czas do godziny 18 później, wieczorem, to był czas pracy zawodowej, czyli praca własna dla zakonników. Każdy miał swoje funkcje i musiał się z nich tutaj rozliczyć. Później z kolei nastąpiła część brewiarzowa, litania do Matki Bożej i później przychodziła godzinna chwila na osobiste rozmyślania i mnisi udawali się na kolację. Z refektarza przechodzimy do kuchni. To pomieszczenie cały czas pełni swoją funkcję, nawet pod szyldem Domu Kultury. Jak było z kolei w XVIII wieku, kiedy tutaj jeszcze rządzili mnisi. Oprócz modlitw także ważna była kwestia też pewnej kultury duchowej, tak? A także cielesnej. Więc mnisi byli bardzo ascetyczni, jeżeli chodzi też o posiłki. Dlatego reformackie umartwienia były bardzo zadziwiające. Tylko w niedzielę i czwartki mnisi spożywali potrawy gotowane. I tylko były to potrawy połączone z warzywami surowymi oraz owocami. Również pojawiał się chleb i to właściwie było wszystko. Potrawy z kolei posypywali sproszkowanym piołunem, co było bardzo ciekawe. Także cały czas były posty, te najważniejsze kościelne, ale także posty, które były przez zakon cały czas praktykowane poza tymi głównymi postami kościelnymi. Czyli na przykład od uroczystości Objawienia Pańskiego przez 40 dni, od niebowstąpienia do zesłania Świętego Ducha przez oktawę świętego Piotra i Pawła, apostołów, do wniebowzięcia Maryi Panny i od 20 sierpnia do 29 września również trwał tutaj post. Czyli mnisi cały czas właściwie byli nie to, że głodni, ale cały czas hartowali swoje ciało.
Pomieszczenie było ogrzewane systemem podłogowym, podobnie między innymi jak w zamkach krzyżackich, czyli piec w piwnicy cały czas grzał i kanałami doprowadzał powietrze ciepłe do posadzki, nagrzewając jej kafle. Czyli głównie refektarz oraz kuchnia były ogrzewane, pozostałe pomieszczenia były zimne. Pod nami znajduje się piwnica, gdzie stał piec i za chwileczkę do niej zejdziemy. Piwnica znajduje się idealnie pod kuchnią. To jest jedyna część piwniczna całego klasztornego obiektu. Wejść to nie tylko można z zewnątrz schodami. Tutaj właśnie znajdował się piec, który ogrzewał najważniejsze pomieszczenia klasztoru. Było ich niewiele, ponieważ jak mówiłem, mnisi żyli bardzo surowo i przestrzegali tych reguł. To jest teraz sala Domu Kultury. Ma różne funkcje, jednak tutaj dawniej było pomieszczenie grzewcze. Piękna ceglana kompozycja, po dziś dzień zachowana. Komunikację wewnątrz obiektu zapewniał krużganek, który ciągnął się przez trzy skrzydła: południowe, zachodnie i wschodnie. W tym właśnie miejscu były też wejścia do głównych sal, czyli kapitularz, refektarz, kuchnia, a nawet karcer oraz pomieszczenia gwardiana i innych osób funkcyjnych w klasztorze. W tym miejscu jeszcze powiemy kilka słów na temat umartwień, ponieważ był to zakon bardzo, bardzo ascetyczny, który żył naprawdę na krawędzi, jeżeli chodzi o kwestię ascezy. Więc do często stosowanych umartwień należało głównie biczowanie. Tak, właśnie od tego byli reformaci, że ich ciała były umartwiane przez biczowanie. I teraz tak, jak to wyglądało? Biczowano się 3 razy w tygodniu, w poniedziałek, środę i w piątek. Był to czas trwania czynności ascetycznej, który wyznaczał powolne mówienie psalmów, czy ewentualnie Miserere Dei, De Profundis, czy antyfony Salve Regina. Również nosili mnisi grube i szorstkie odzienie, mieli zakaz używania obuwia, nosili ewentualnie zimą sandały. Nosili także włosienice. Ubiór zakonnika składał się z habitu, kaftana, przepaski biodrowej, tuniki i paska. Zimą mogli też mieć również pelerynę na sobie. Wszystką odzież mnisi wyrabiali samodzielnie, we własnym zakresie i co 3 lata dostał zakonnik nowy habit. Łóżek z kolei nie używano. Były to głównie do spania sienniki, bez prześcieradeł, nawet spali na gołej ziemi bądź na szorstkiej desce. Wszystko po to, żeby hartować ciało, ducha i być bliżej zbawienia. Za tymi drzwiami Było pomieszczenie zwane karcerem. Od czego był karcer, każdy wie, czy w jednostce wojskowej, czy w innych miejscach czasów nowożytnych, czy średniowiecznych, czy antycznych. Tu właśnie mnisi odbywali swoje kary. Aktualnie to jest teraz magazyn, więc tutaj nie wejdziemy. Pomieszczenie jest malutkie, ale te kary były za co? Więc po kolei. Wszystkie czynności życia mnicha miały swoje sankcje, tak? Oraz kary. I ten zakres kar był naprawdę spory. Jeżeli można było na przykład mnicha upomnieć, to oczywiście tak, przełożony mógł mu zwrócić uwagę, tak, że coś czyni nie tak. To było pierwszy sygnał, jeżeli chodzi o kwestię kar. Natomiast jeżeli zakonnik już bardziej zgrzeszył bądź przegiął czy łamał regułę, groził mu właśnie karcer w tym miejscu. I teraz tak, można tam było trafić na przykład za używanie chusteczki lnianej, a nie wełnianej. Zakonnik, jeżeli na przykład zatrzymał list, który nie był do niego, mógł trafić tutaj na przykład na 3 miesiące. Jeżeli od kogoś przyjął tak pieniądze, mógł trafić tutaj na przykład na 6 miesięcy. Najsroższe kary były z kolei za łamanie ślubów ubóstwa. Też właśnie 6 miesięcy o chlebie i wodzie. I też zakonnik tracił czynny oraz bierny głos na 3 lata. Na przykład mógł być powodem złe ogolenie brody, przykładowo tak, czy zaniedbanie tonsury na głowie, ale również dotykały kary również przełożonych, tych z wyższej półki. Oni również mogli trafić do karceru nawet na pół roku, głównie za łamanie ślubów ubóstwa. Wiadomo, tak, im wyżej stoi się w hierarchii, tym są większe pokusy, jeżeli chodzi o łamanie tego typu ślubów. Tak jest po dziś dzień. <laughs> Nawet jeżeli chodzi o kwestie prawne i tak dalej. Już nie będziemy o tym mówili więcej. I też mógł właśnie przełożony tracić swój głos, jeżeli chodzi o urzędowanie, tak, głos w kapitule. Także nie mógł zakonnik opuszczać klasztoru bez zgody, przyjmować datków, czy ewentualnie opuszczać modlitwy. Tu też były kary za to wszystko. Jeszcze jedna rzecz. Każdy młody kleryk, młody adept zakonu mógł opuścić zakon w każdej chwili. Nie było tutaj przymusu. Nie podobało ci się? To nie był twój plan na życie. Mogłeś odejść. Kapitularz. Ta sala była najważniejsza w tych trzech skrzydłach. Oczywiście czwartym był kościół, więc tam było sakrum. A z kolei kapitularz to była sala najważniejsza, ponieważ tu mnisi spotykali się, żeby ustalać najważniejsze kwestie dotyczące konwentu. Wokół stały pewnie ławy, na których właśnie ojcowie i bracia dokonywali obrad, wyborów, czy ustalali pewne schematy dnia, wiele spraw, nawet gospodarczych. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o mnichów, oni również byli potrzebni społeczeństwu w tamtym czasie, ponieważ byli bardzo aktywni, szczególnie w czasach epidemii, które nawiedzały tę ziemię. Narażając własne życie, opiekowali się chorymi, rzucali złe duchy, dawali wskazówki, tak jak mądrze żyć i umierać, byli spowiednikami, kaznodziejami, wyjeżdżali na misje, szli wszędzie tam, gdzie Kościół był w potrzebie i pracowali naprawdę z ludźmi u podstaw. Dlatego tak naprawdę ich tryb ascety, też ta praca właśnie z chorymi na epidemię, różne choroby nieuleczalne, była dla nich ważna, jeżeli chodzi o własny duchowy rozwój. Kapitularz to jest jedno z najważniejszych pomieszczeń. Najczęściej w klasztorach, różnych klasztorach, był on usytuowany na styku z kościołem, co też się zgadza właśnie w Dzierzgoniu, ponieważ jest on w skrzydle wschodnim usytuowany i jego ściana południowa styka się już między innymi ze ścianą kościoła, tą częścią ołtarzową, gdzie jest właśnie prezbiterium oraz gdzie stoi ołtarz, a na górze właśnie było oratorium. Także wszystko jest zgodnie z planem i z regułą zakonną. Ciekawostką jest ten kamień tu wystający i ogólnie ta cała przestrzeń. Tutaj był otwór, ponieważ z tego miejsca zakonnicy reformaci wlewali wodę święconą do kropielnicy granitowej, która jest murowana na zewnątrz. Po to, żeby wierni o każdej porze dnia i nocy mieli dostęp do wody święconej. Ta woda była regularnie i stale dolewana po to, żeby każdy mógł z niej skorzystać. Otwór jest teraz zamurowany, jednak na zewnątrz naprawdę widać kropielnicę i miejsce, gdzie gromadził się lud, podchodził po to, żeby pobrać wodę święconą. Zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Także kropielnica wystaje z drugiej strony ściany kapitularza. Jest ona granitowa, z czasów właśnie budowy klasztoru, a może i starsza. I tu właśnie przychodzili wierni po to, żeby w swoich pojemnikach, miseczkach, czymkolwiek pobierać wodę święconą, którą im udostępniali mnisi ze strony wewnętrznej z kapitularza. Świetne miejsce. Właśnie kawał fajnej historii, jeżeli chodzi o tworzenie takiej niewielkiej, lokalnej wspólnoty.
To jest skrzydło wschodnie klasztoru, jego część zewnętrzna. Te drzwi prowadziły, dokładnie wychodziły w kierunku ogrodu. Od nich od razu biegła aleja. Dzisiejsza ulica pochodzi z czasów jeszcze przedwojennych. Kiedyś to był potężny ogród o długości dobrych 100 metrów. Aleja biegła do muru klasztornego. W połowie drogi przecinała ją aleja kolejna, która była do niej ustawiona prostopadle. Alejki również biegły wzdłuż muru. Tu właśnie mnisi wychodzili na kontemplację. Również pewnie mieli tu swój warzywniak, sad owocowy możliwe. Nie wiadomo, znamy tylko plan tego obiektu, ogrodu. Dzisiaj to jest kompleks sportowy, jest stadion, jest hala sportowo-rekreacyjna i też teren szkolny. Także dzisiaj nie istnieje już ogród, pozostały tylko drzwi. Dzisiaj już nieaktywne, ponieważ poziom chodnika jest o wiele wyższy niż w XVIII wieku, ale widzimy jeszcze możliwość, <laughs> jaką z której właśnie korzystali mnisi, żeby wyjść na teren ogrodu. Z kolei obok widzimy także wmurowane epitafium. I to jest no, chyba jedna z zagadek z większych tajemnic Dzierzgonia, jeżeli chodzi o historię, ponieważ epitafium do tej pory nie zostało jeszcze tak do końca określone, kogo ono dotyczy. Tekst jest mniej więcej znany, ale niestety jest to tylko część epitafium, dlatego nie ma tutaj nazwiska. Są hipotezy, czy to może dotyczy starosty, tak? Czy któregoś z wojewodów malborskich. Na pewno ta osoba miała jakiś związek z klasztorem, możliwe, że była dobrodziejem, bądź dokonała jakiejś fundacji. Dlatego tutaj została ta płyta umieszczona. Kto? Są hipotezy, ale dzisiaj nie o tym. Idźmy dalej. Wejdziemy teraz do kościoła, który jest południowym skrzydłem klasztoru. Cały czas ma jeszcze funkcję sakralną, ponieważ w obecnej chwili, już od kilku lat właściwie, pełni funkcję cerkwi grecko-katolickiego kościoła pod zesłaniem Ducha Świętego w Dzierzgoniu. Cały czas jest czynny, ma swoich wiernych. Zobaczmy wnętrze, ponieważ w nim są do tej pory jeszcze pozostałości po dawnych reformatach. Znajdujemy się teraz naprawdę w niesamowitym miejscu. Południowe skrzydło, dawny kościół klasztorny, tylko to jest część już za ołtarzem. To jest dawne oratorium, na którym mnisi modlili się. Czyli to, o czym mówiłem prędzej, wszystkie jutrznie, msze, wszystkie modlitwy kanoniczne, tu właśnie były przez nich odmawiane. Tutaj przychodzili ojcowie, klerycy oraz bracia, byli oddzieleni od wiernych. Jednak, za chwileczkę wam pokażemy, jest miejsce, w którym dawniej przypuszczana była lina, Połączona z dzwonkiem. Dawali mnisi znać wiernym wokół, że właśnie modlą się, tworząc tym samym niewielką wspólnotę wokół klasztoru. Również wierni mogli przyjść do kościoła i modlić się razem z nimi. Tu właśnie modlili się mnisi. Nad nami jest strop beczkowy, drewniany, z polichromią jeszcze z tego czasu, XVIII-wieczną, która przedstawia Świętego Ducha otoczonego liśćmi akantu. Wszystko ma kolor mniej więcej jasno-niebieski. Ta część z kolei tutaj za ołtarzem jeszcze jest średniowieczna, ponieważ zanim powstał klasztor, istniał w tym miejscu kościół szpitalny Świętego Ducha, ufundowany przez zakon krzyżacki. Później ten kościół o wymiarach 9 na 9, czyli niewielka budowla, została po prostu przybudowana. Część zachodnia została wyburzona, powstał kościół. Jednak cały czas wschodnia część tego kościoła ma w sobie jeszcze mury gotyckie. Niesamowite miejsce. Te drzwi były łącznikiem pomiędzy klasztorem, czyli trzema skrzydłami. Północnym, gdzie jest refektarz, zachodnim, gdzie były siedziby zarządców klasztoru, między innymi gwardiana, oraz wschodnim, gdzie jest kapitularz, gdzie był też karcer między innymi. Południowa to właśnie był kościół. I z tego miejsca mnisi przechodzili z klasztoru do kościoła. Drzwi dzisiaj są zamurowane, jednak pozostały cały czas, tutaj widzimy oryginalne okucia z tamtego czasu. A z kolei jak przyjrzymy się u góry, widać małe drzwiczki pokazujące na miejsce, gdzie był sznur łączący <laughs> się z dzwonem, gdzie mnisi właśnie dzwonili i dawali znać okolicznej ludności, że właśnie trwają modlitwy i można się dołączyć. Niesamowite miejsce. Powiem to jeszcze raz. Na ścianie zachodniej dawnego klasztoru wmurowana jest tablica, która mówi nam o tym, że w tym budynku, w dawnym domu starców, dnia 28 stycznia w roku 1945 zginęła z ręki żołnierza Armii Czerwonej siostra Sługa Boża, siostra Teodora Witkowska z zakonu Elżbietanek. Broniła ona czystości młodej zakonnicy, swojej współsiostry. Została zamordowana przez żołnierza rosyjskiego strzałem. Po kilku miesiącach zostały jej zwłoki odnalezione. Aktualnie trwa proces beatyfikacyjny. Klasztor w Dzierzgoniu zakończył swoje funkcjonowanie dokładnie 30 czerwca 1832 roku. Wtedy to rząd pruski kasuje reformatów i już nigdy nie zostają oni reaktywowani.
Pozostałe po niej budynki klasztorne, które z czasem pełniły funkcje na przykład szkół, tak, czy przytułków i tak dalej. Podczas wojen również armie miały w nich swoje sztaby. To z kolei wojska Napoleona miały nawet swój szpital podczas kampanii pruskiej. Także w latach późniejszych te budynki przechodziły przez różne dzieje, różne historie. Dzisiaj jest tutaj w tym miejscu Dzierzgoński Ośrodek Kultury, czyli cały czas miejsce pełni posługę dla mieszkańców miasta oraz okolic. Na piętrze mnisi spotykali się nocą głównie, ponieważ to były dormitoria, czyli ich cele, w których po prostu spali. To miejsce, w którym teraz właśnie znajdujemy się, jest dawnym dormitorium mnichów. Z nami jest pan dyrektor Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury, pan Wojtek Demko.
Dzień dobry.
Mam pytanie. Czy praca w takim miejscu, jak dawny klasztor, który pełni funkcje, wiadomo, tak modlitewne, ale też społeczne, później również w XIX wieku, XX wieku, na samym początku, to była też szkoła, tak, katolicka, ewangelicka, był też dom opieki dla ludzi starszych. Dziś to jest miejsce kultury, czyli cały czas jest kontynuacja. Jak to jest?
No na pewno jest to wyzwaniem. Tak jak słusznie zauważyłeś, mieściły się tutaj cele mnichów. Cały budynek to kompleks niedużych pomieszczeń, w których dziś Dzierzgoński Ośrodek Kultury realizuje swoją misję, przygotowując wydarzenia kulturalne, realizując edukację z zakresu amatorskiego ruchu artystycznego. Na pewno jest to wyzwaniem, mając na uwadze historię tego miejsca. I my również czasem nawiązujemy do tej historii, kiedy chociażby zapraszamy naszych gości. O, bo co ważne, mamy tutaj też takie cele mnisie, dzisiaj już nie mnisie, bo pełnią funkcję pokoi gościnnych, do których zapraszamy naszych gości i zawsze mówimy o tym klimacie klasztoru, gdzie jest cisza, spokój, miejsce na medytację. Ale te medytacje oczywiście przerywają liczne zajęcia, które tutaj się dzisiaj odbywają. Jest to miejsce spotkań międzypokoleniowych od, że tak powiem, malucha do seniora. Cieszymy się, że tutaj mieszkańcy chcą do nas przychodzić i Państwa również zapraszamy do tego, aby odwiedzać to miejsce, czy to na zajęcia, czy zwyczajnie zobaczyć kawałek historii, jak również u nas przenocować.
Dziękuję bardzo, panie Wojtku. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym miesiącu. Gdzie? Zobaczymy. Sami tego jeszcze nie wiemy. Widzimy się.